No.
Jakie masz plany?
Nie? Telefon kupić sobie.
Za te pieniądze?
Za tysiąc pięćset.
To ile byś musiał tam to robić, żeby tyle zarobić na telefon?
Nie tam.
Ale może tyle zarobisz?
No.
Wiesz, wszystko, Emil, jest możliwe.
No.
W Polsce jest bardzo dużo przedsiębiorstw społecznych, tam gdzie pracują młodzież i dorośli niepełnosprawni. W Zdrówko, tutaj gdzie jesteśmy w radiu, jest bardzo dobra restauracja. Tam można zjeść porządnie obiad.
Najważniejsze to jest być dobrym człowiekiem. Jak osoba osłabiona stanie na naszą drogę, to nie bójmy się podejść do tej osoby, podać rękę, tylko po, pokażmy, że, że może być kimś.
No, na początku, jak rodzi się dziecko i człowiek widzi, że jest troszeczkę inaczej, jak normalnie dzieci się rodzą i rozwijają, to następuje stres. Jest to potężne uderzenie, ale później człowiek zaczyna kombinować, jak z tego wyjść. Jak już wie, że to jest nieuniknione i jest tak, jak jest, trzeba szukać dobrych stron. Efektem jest to, że mając porażenie mózgowe, normalnie funkcjonuje, dlatego że staraliśmy się jemu wytłumaczyć, że on nie jest niepełnosprawny. On ma misję i on musi pomagać niepełnosprawnym. I w tej chwili jest asystentem naczelnika Wydziału Zdrowie miasta Legionowo. Zajmuje się kontaktem z niepełnosprawnymi w mieście. Dominik uczy tego, że nie ma rzeczy niemożliwych. Każdy postawiony cel możemy osiągnąć. Pytanie tylko, jak szybko, w jaki sposób i no co, czy starczy nam sił? Sił nam starczy na pewno.
Powiedz, no wyszedłeś z pracy i co teraz byś potrzebował tak najbardziej, żeby ci było miło i sympatycznie?
Się, się, przy, się przytulić, miłość, czułość albo jakieś dobre, pozytywne słowo, co doda mi siły do, do końca dzisiaj, dzisiejszego dnia.
Dobre słów.
Na, nawet jak będzie zła pogoda, czy coś się wydarzy takie, które pokona wszystkie nieszczęścia.
No dobrze, wszystko będzie dobrze. To jest po prostu osoba, która jest dla mnie najważniejsza na świecie. Kocham go tak, że nie jestem w stanie tego opisać. Powiem też, że czuję, że z jego strony dokładnie jest to samo. No, nasze życie tutaj na ziemi jest do pewnego czasu i też myślę, że ani nie będę wyjątkowa, ani nie będę, nie będę też, nie wymyślę czegoś nowego, ale jak każdy rodzic osoby niepełnosprawnej martwię się o to, co będzie, kiedy mnie nie będzie.
Osiem wstawało w sumie dziewczyny.
Dzięki Dominikowi powstała Fundacja Emanio Arcus. Działamy w niej rodzinnie wszyscy. Fundacja zajmuje się przede wszystkim pomocą osobom niepełnosprawnym, jak również działa przeciw ich wykluczeniu. Postanowiliśmy utworzyć zakład aktywności zawodowej. Jest to gastronomia, w której może pracować osiemnaście osób niepełnosprawnych. Mam nadzieję, że są tutaj szczęśliwi, no i tutaj mogą się wykazywać.
Idziesz do, do pracy, tak? Będziecie pewnie obierali ziemniaczki, prawda?
Tak.
No to fajnie. A czym obieracie ziemniaki?
Obieraczki.
Obieraczką, tak? No ale jak nieraz trzeba coś tam, wiesz, bardziej poprawić, czy jak, to fajnie, dobrze robisz, no. Urodził się, wszystko było w porządku. Po jakimś czasie zaczęło się coś źle z nim dziać i stwierdzono, że ma nowotwór w główce. Miał rok i dziesięć miesięcy, został zoperowany w Centrum Zdrowia Dziecka. No i rokowania były różne. Była jedna taka chwila zwątpienia, że powiedziałam tak: Panie Boże, niech się dzieje wola nieba, niech się dzieje, ja już nie mam siły. Jak on ma żyć, to niech żyje. Tu masz rączki, sobie wytrzyj. O. Jakoś dzięki Bogu dwadzieścia osiem lat, nic się nie wróciło. No wiadomo, że on jest niepełnosprawny, bo jednak wyciągnęli z tej głowy dużo i dobrego, i złego.
Tak,
Ale no dzięki Bogu jest wszystko okej.
Fajnie.
Fajnie. No, na piątkę zdałeś egzamin. Kiedyś to był chyba taki jakby tabu, taki, no, że każdy albo się wstydził, albo w ogóle nie wychodził, bo po co, żeby ktoś się z kogoś wyśmiewał. Teraz już troszkę jest inaczej, już ludzie postrzegają ludzi niepełnosprawnych raczej tak normalnie.
Już.
Wychodzisz już, Emilek?
Tak.
To fajnie. Pomóc ci coś?
Tak.
No dobra. Autobus, o której masz? Wstaje, ubiera się, wychodzi, idzie do pracy. Jest bardzo zadowolony, że jest potrzebny, że coś tam zrobił, że przychodzą ludzie, że będzie miał te pieniądze większe takie. Mamo, będę to kupię, co tam. Tak się cieszył, że będzie miał te pieniądze i jest okej.
Karolinka ma jako orzeczenie lekarskie dysfunkcję ośrodkowego układu nerwowego. Nie funkcjonuje tak, jak powinna. Brak tej asertywności, ufność jej taka, że każdemu ufa, każdy kto co jej powie, nawet jej rówieśnik, to ona jest w stanie zaufać, bo ktoś powiedział, to, to znaczy, że, że jest tak. Zna nominał pieniądza, ale nie żeby policzyć sobie, żeby ile tam reszty, nie zna wartości pieniądza. Także te dwie rzeczy dla mnie są najbardziej takie ważne w jej niepełnosprawności. Moim marzeniem jest właśnie, żeby Karolinka była no, w miarę samodzielna, żeby praca była dla niepełnosprawnych. Jak są takie osoby jak pani Małgosia akurat, że chodziła za tym, żeby to powstało, no ale udało się, no i, no i fajnie, no i super.
Dla mnie, dla niej <laughs> głównie nowe wyzwanie, no inne otoczenie, kontakt z innymi ludźmi. Zawsze tam jak wyjdzie na salę, no to spotka kogoś tam, ktoś zagada, czy ona zagada, no bo raczej jest taka kontaktowa w miarę. Ja się bardzo cieszę, no i ona tak samo.
To jest właśnie to, na czym nam zależało i im również, czyli wyjście z domu, przychodzenie do pracy. Oni mają status pracownika, oni wiedzą, że mają dostać pensję, oni wszystkiego pilnują, oni sobie pozakładali swoje konta. Większość z nich chce pieniążki na konto, oni mają plany wakacyjne i nie tylko. I to naprawdę wszystko idzie w tak fajnym kierunku, że ja powiem szczerze, bardzo dziwię się, że takich miejsc jest mało.
Ale ty masz jeszcze dwie dziewczyny.
No. Tutaj.
Tutaj?
No. W kuchni pracują.
Jedna to jest Ewa, a druga?
Nie, jedna to jest Monika, druga Kasia.
Fajnie.
Do restauracji przychodzą ludzie, oni ich witają, przynoszą, zanoszą, sprzątają, ale rozmawiają, mają normalny kontakt z nimi. I okazuje się, że społeczeństwo normalnie z nimi funkcjonuje. Nie na zasadzie, Boże, on nie ma ręki, albo, albo ma krzywy uśmiech, albo, albo to czy tamto. Nie. Po paru tygodniach mamy stałych klientów, którzy przychodzą uśmiechnięci. Większość z tych klientów ma swoich niepełnosprawnych, którzy przychodzą, witają się, obsługują ich. I to się robi takie normalne społeczeństwo, taka kompletna socjalizacja.
Jestem dumny z moich rodziców i chciałbym, żeby powstawały ta, takie dużo więcej miast, czy takie fundacje, żeby ludzie byli otwarci do tych osób, nie bali się podejść, zareagować. I, i jestem du, do, do, dumny, że działam z ludźmi, działam ze zwierzętami, bo im też trzeba dać miłość. Teraz, mo, teraz możemy wyjść. I, i, i idziemy, idziemy do kacy.
Przy restauracji Zdrówko, która funkcjonuje jako zakład aktywności zawodowej, już na wiosnę ruszy mini zoo. Na razie w naszym zoo zawitała ptaszarnia, mamy dwa duże pawie, mamy uszaka, mamy dziewięć kaczuszek. Fachowcem, jeżeli chodzi o wiedzę i o oprowadzanie po zoo, będzie Dominik. Ale największą niespodzianką, jaka będzie tutaj, to będą dwa małe kangurki, dla których już jest miejsce, jest domek, będzie to Hipek i Hopek. Kangurki na razie są oswajane przez Dominika. Dominik odwiedza je dość często.
Tak.
O, i teraz się będą przytulać. Tak?
Tak.
No, no tak, bo są Osamotnione, takie zdenerwowane. Chodź, poczekaj, Dominik, o tak staniemy, dobrze? Żebyś ty miał ją do... O, teraz możesz ją miziać.
Dominik ma też swoje pasje. Jedną z jego pasji jest muzyka i zdradzę jego sekret teraz tak, Jennifer Lopez to jest jego gwiazda, więc jedyną szansą, żeby mógł mieć kontakt z Jennifer Lopez, jest zrobienie wywiadu radiowego na przykład, więc właśnie w tej chwili otwieramy radio.
On the floor. J-Lo, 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 on the floor.
Postanowiliśmy na bazie tego rozwiązania ZAZ-ów stworzyć radio i wystąpiliśmy o koncesję. Po otrzymaniu siedmiu koncesji zrozumieliśmy, że tak naprawdę stworzymy teraz pierwsze radio, nie tylko w Polsce, ale w Europie, które będzie miało misję naprawiania tego świata i pokazania, że stereotyp niepełnosprawności jest bardzo mylący.
I co, Natalka? Ruszamy?
Tak.
A powiedz mi, dlaczego byś chciała pracować w radio?
Bo to jest bardzo ciekawa praca, interesująca, która można być bardziej sławnym.
No, to się zgadza. A powiedz mi, a masz jakieś doświadczenie?
Ym,
Hmm, nie pracowałaś?
jeszcze nie pracowałam, ale mam taki, tak, taki zamiar, żeby pracować.
Masz marzenie, tak?
Tak, tak, tak.
I będziemy je spełniać?
W końcu spełnia się moje marzenia, pasja, bo chciałabym być dziennikarką. Dziękuję.
<laughs> Super. Wyłączamy? Wyłączysz radio? Posuniesz?
Yy.
Na dół? O, pięknie.
Naszą ideą jest, by, byśmy byli takim miejscem, do którego się trafia, jeśli chcesz znaleźć odpowiedź na pytanie, gdzie, kto może mi i w jaki sposób pomóc. Co muszę zrobić? Jak mogę zadbać o siebie, korzystając z pomocy ludzi, którzy chcą pomagać. Bezpieczna podróż to nie jest tylko podróż S osiem czy A jeden, to jest po prostu bezpieczna podróż w tym świecie. Będziemy wyznaczać granice, w których się bardzo ładnie można poruszać, bezpiecznie, będziemy ustawiać znaki ostrzegawcze, czego nie robić i tak dalej.
Do, dobry wieczór. Witamy w najlepszym radiu na, radiu na świecie i w powiecie. Pierwszym radiu ogólnopolskim skierowanym do, do osób niepełnosprawnych, ludzie dobrych, pozytywnych serc. Jak chcecie wspierać, pomagać osoby niepełnosprawne, przyłączcie się do nas. Razem zróbmy pozytywny cel społeczny.
Radio Bezpieczna Podróż. Zawsze z wami.